A witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy, witam. Przedstawię Wam dzisiaj aspekty Feng Shui na dzień 1 października 2024 roku. Moi drodzy, dzisiejszy dzień jest pod władaniem psa według chińskiego kalendarza. Jeśli chodzi o urzędnika, to swój urząd objął dzisiaj drugi urzędnik, a nazwa jego brzmi pozbywać się, więc jest to właśnie czas, słuchajcie, na pozbywanie się, na różnego rodzaju porządki, ale o tym za chwilkę. Miesiąc, moi drodzy, według kalendarza solarnego, lunarnego dalej mamy jeszcze we władaniu wodnego koguta, natomiast zbliżamy się do nowiu, który będzie miał miejsce jutro i słuchajcie, w środę, tak, no i co tam się stanie? No stanie się to, że będziemy mieli nów i po pierwsze zacznie się nowy miesiąc lunarny według kalendarza chińskiego i oczywiście mamy też również nowy rok kabalistyczny. Moi drodzy, ale wracamy z powrotem do wtorku. A więc słuchajcie, dalej wszystko we władaniu zwierzątka zwanego kogutem i to na dodatek wodnym kogutem, więc jeszcze trochę wody będzie. Moi drodzy, a rok dalej we władaniu drewnianego smoka. Słuchajcie, ten dzień drugiego urzędnika to jest, słuchajcie, czas właśnie na przede wszystkim pozbywanie się różnych rzeczy. A więc początek miesiąca, słuchajcie, przy akompaniamencie wtorku, który jest mocno pod władaniem Marsa, więc każe nam działać, zagrzewa nas do walki, słuchajcie, to właśnie dobry czas na porządki, na oczyszczanie ciała i umysłu, dobry moment na to, żeby się wyspowiadać, dobry moment, żeby przeprowadzić wszelkiego rodzaju takie praktyki duchowe, medytacje, dobry czas na pozbycie się czegokolwiek, czego nie chcemy już emocjonalnie, czy fizycznie, materialnie w naszym życiu. Więc zobaczcie, to jest taki moment, żeby rozpocząć właśnie miesiąc od takiego porządkowania, usuwania różnych rzeczy. Jest to również bardzo dobry czas na to, żeby rozpocząć dietę. A słuchajcie, księżyca ubywa, więc ostatnie, słuchajcie, podrygi na to, żeby na przykład rozpocząć dietę odchudzającą. Dobry moment na rzucenie nałogu, czy zakończenie właśnie niechcianych kontaktów albo relacji, czy to prywatnych, rodzinnych, czy zawodowych. Moi drodzy, nie zaleca się podpisywania umów, rozpoczynania pracy na nowym stanowisku i zawierania małżeństw, a także, uwaga, dzisiaj nie sadzimy roślin, a więc z daleka trzymamy się od ogrodów. No i słuchajcie, z daleka się trzymamy również od naszych domowych doniczek. Jeśli jesteśmy przy kalendarzu solarnym i lunarnym, przypominam o pustym kursie Księżyca. Wszystkie informacje linkuję na dole w opisie. Pusty kurs Księżyca jest bardzo ważną częścią kalendarza lunarnego i warto uwzględnić to zjawisko astrologiczne i astronomiczne, planując swoje codzienne czynności i aktywności. Dzisiejszy dzień, wtorek, 1 października, będzie dobry dla osób rodzonych w znaku chińskiego tygrysa, królika, konia i oczywiście psa, który jest sponsorem prognozy dzisiejszego odcinku. Neutralny dla bawołu, węża, kozy i świni, a zły dla szczura, smoka, małpy i koguta. Dziękuję Wam bardzo serdecznie i zapraszam Was na kolejne spotkanie z Feng Shui. Do usłyszenia.